Ludzie, on jest w samych gaciach, ja się boję. Ja się boję, Miłosz też się...
No zobacz, no on jest w samych gaciach.
Znaczy S M S też się boi, że, że on jest w samych gaciach. My się boimy.
Ej, nie.
Boimy się go.
Ej, zobacz, on, widać mu pół dupy.
No właśnie, <laughs> widać pół dupy.
A to są Steve'ki.
No właśnie, Steve'ki są. To jest półdupak.
Kontrant.
Dobra, to był... Tam, dobra, dobra, okej.
Uh, listen up.
Siemaneczko, z tej strony Repcek, ze mną jest...
S M S. Siemaneczko, z tej strony S M S, a dzisiaj ze mną jest?
<laughs> Repcek.
Ach, tak się zdraliśmy, bo akurat oboje nagrywamy. Siemaneczko, siemaneczko.
Widzę siebie.
I dzisiaj będziemy grali w Hide and Seeka, tak jest, Hide and Seek. Masz coś do powiedzenia?
I P w opisie.
Co?
I P w opisie. Twój li-, link do twojego kanału też w opisie.
Aha, tak. A no to ja też wtedy wstawię twój. Będę hojny. Ej, jestem szukającym, kurde.
Dziękuję. To dobrze. Nie znajdziesz mnie.
Jesteś tego pewny?
Tak.
Ja wiem, bo ty masz chińskie skryjówki.
Tak.
Mhm.
Sin. Prosto.
Dobra, a gdzie jesteś?
Nie wiem.
Schowany? Znaczy nie, nie będę...
Jeszcze się nie schowałem.
Aha.
A już się zrespiłeś, a ja nie mam gdzie się schować. O Jezus Maria. O Jezus Maria, Jezus Maria, Jezus Maria.
Mów, jak mnie będziesz widział.
Ja się cię wiedziałem.
Co?
Ja już cię widziałem.
A czym jesteś, jakim tym?
Nie wiem.
Nie powiedz.
Nie wiem.
Kliknij F pięć i sobie zobacz i mi powiedz.
Nie wiem. Nie wiem.
Mm. Dobra.
Jesteś dziwny. Widziałem już cię trzy razy.
Trzy razy już mnie widziałeś?
No, chodzę za tobą. Ale ty mnie nie widzisz, bo jestem czarodziejem.
Niemożliwe, żebyś chodził za mną.
No ciekawe.
Bo ja...
Ciekawe, że zobaczysz na nagraniu.
Dobra.
Zobaczysz na nagraniu. Jesteś ślepy. O kurde.
Ha, widzisz? Chodziłem na F pięć. <laughs>
I co, zobaczyłeś mnie?
Laga mam, ej, laga mam.
A nie zobaczyłeś mnie.
Kurde, zoracz mi.
Jestem super. O lol, ja też miałem laga. Też miałem laga, zostaw mnie. No nie.
Jest, zabiłem cię.
Ale miałem takiego laga, że ja nie widziałem, jak ty mnie klepałeś nawet.
Ja też miałem laga, ja nie mogłem się ruszać. Ja się nie mogłem ruszać.
Ja bu- byłem w basenie cały czas.
No ja też byłem w basenie.
A ja cię, ja widziałem, że ty byłeś poza basenem. Zobaczysz na nagraniu.
No ty też zobaczysz to.
Wszystko zobaczysz na nagraniu.
No ja miałem takiego total laga, że to szok.
No już w końcu się zrespiłem. Trzeba kogoś znaleźć w końcu. Bo ty jesteś słaby, tylko mnie znalazłeś.
Tylko dlatego, że powiedzieli, że chodzisz za mną.
No bo chodziłem za tobą.
Ej, tu jest widownia, o wszyscy mnie oglądają. A jakie tu było... Jak ty byłeś... Czym ty byłeś? Czarną wełną?
Ja byłem węglem.
Nie węglem. A jakie tu mogą być bloki?
Węgiel, śnieg. Yy, nie wiem. Chyba liście.
Nie wiem, może się jakoś podzielimy?
No kurde, jakiś lag znowu miałem, laga, miałem lag, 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 nie lubię mieć lagów. Chyba nikt nie lubi, przyznacie mi, prawda? Jakby co, nie zachęcam do subskrybowania S M S-a.
Nie. Tak? Chyba dawno w zęby nie dostałeś. A ja, ja, ja też nie zachęcam do jego subskrybowania.
<laughs> Ale ja nie muszę zachęcać, żeby mnie subskrybowali.
Jesteś tego pewny?
Tak. A, jakby co, chciałbym powiedzieć, że mam pięć subskrypcji i się bardzo z tego cieszę.
Tak?
Tak.
To jest mój pierwszy filmik na kanale i może tak go przeistoczę w taki trochę informacyjny, gdyż kanał ten, no tak, przeistoczę go.
Nie.
Filmiki na moim kanale będą się pojawiały regularnie, dwa na, dwa na tydzień.
No to dobrze, niech dobrze.
Jeden z P V P i drugi z różnych minigierek.
Dwa razy w tygodniu tylko. To już mój trzeci będzie w tym tygodniu.
No tak. Tak?
Tak.
No to ja też może zrobię trzy.
Ale ja będę jeszcze jutro nagrywał, mam nadzieję.
Patrz. Tum, tum.
Muszę coś...
Nie wiem, czy nie wiem, czy będzie intro.
Jezus, tu nic nie mogę znaleźć, lol.
No ja też, ej, czekaj.
Coś nie tak.
Gdzie jesteście?
Wszędzie i nigdzie. Hehe.
Ej,
<laughs> To chyba jeszcze do góry się da iść.
Jezus.
Co za kropka normalnie. Ta. Ktoś odpisał ta.
A ktoś nie wiem.
Dobrze. Jakby co?
Nie. To co?
No nic, chciałem powiedzieć też trochę informacji, dlatego że z mojej serii tej horror tam jakiś tam coś tam normalnie, Wyspa Mroku dokładnie. E, będę musiał ją przechodzić po raz drugi, po raz trzeci w sumie, bo przechodziłem ją, ponieważ znowu mi się popsuła. No i dlatego nie pojawia się odcinki, już nagrywałem dwa razy tę, tę, tą serię, lecz się cały czas psuje. Jak, jak teraz za trzecim razem mi się nie udał, no to y, serii niestety nie będzie.
Jakie niestety, ziomuś.
Dlaczego niestety? Jakie niestety? Po co niestety?
Zrobisz sobie, zrobisz nową serię z twojego epickiego parkura.
Ta, epickiego parkura jeden na dziesięć. Jestem lepszy, nie mówię dwa na dziesięć.
<laughs> Teraz się nie mówi dwa na dziesięć, tylko Golden Six on nine.
A ja mówię jeden na dziesięć. Ja jestem lepszy.
W szkole, w szkole się mówi tylko Golden Six on nine.
Lepszy parkour. Dobrze. Chyba z tego filmika będzie można zrobić duży funny moments.
<laughs> Kurde.
Albo cały filmik to będzie funny moments. <laughs> Nie wiem.
Czemu?
Bo ja tak mówię.
Ty nie masz żadnego funny moment.
No zaraz będę miał, jak sobie zrobię. Jezus Maria, chodzę w kółko i nic nie znalazłem.
Ja też. Nawet mi się nie chce już...
Wow, jestem, jestem gdzie indziej w ogóle. Ja nie wiem, ja się teleportowałem.
Widzę cię, widzę cię.
Nie widzisz mnie.
Zrobię, zrobię ci plecy.
Nie zrobisz. Nie.
Zrobię. Już ci robię plecy.
O, widziałem blok chodzący.
Tu zrobię.
I, i nie widzisz czego.
Ej, kurczę się, no nie, przegraliśmy.
Jesteśmy słabi, po prostu jesteśmy słabi, dlatego. Dobra, wracamy już na następnej arenie, jak się rozpocznie, więc...
No przegraliśmy.
Do zobaczenia za chwilę.
Jestem biblioteczką.
Dobra, witajcie z powrotem po długim dla nas cięciu, bo ta mapa się strasznie długo wczytywała.
No, nawet nie wiecie ile. Bugowało się przy sześciu, przy czterech, przy...
Trzech, dwóch i jednym.
No właśnie.
No i, i będziecie mieli coś przed, przed filmikiem, w środku filmiku i na końcu.
A to tylko Kacper. O kurde.
No,
No, ja sobie to zostawię na fany moment.
na fany moment to nie będę robił fany. Jezus mnie klepie.
Okej, a już jestem stałym blokiem.
Ja już jestem seekersem.
Mm.
Dobra, będziecie mieli trochę ciekawej, bo tak trochę nudno jest trochę być wszystkim. W sumie Seeker też jest nudny. Wszystko jest nudne. Fajny Seeker, ale to, to nic z tego nie robimy. Dlatego...
<laughs> Widzę Kacper.
Jezus, klepie mnie ktoś. Może, a ja sobie tylko stałem tak grzecznie. A się dopiero zespałniłem, a już mnie ktoś klepał.
Gdzie, gdzie mi znikłeś?
Ja nie wiem. No bo ja dopiero się zespałniłem, ja ci nie mogłem nic zrobić.
Aha.
O, doniczka. Doniczka mnie klepie. Ja się boję.
O, Kacper.
Ja nie wiem, ja nie mogę w niego trafić, tą doniczkę, bo jest taka mała. O, zabiłem kogoś.
Cztery. No, jeden pięć osiem Bartek.
Idziemy dalej. Szukamy dalej crafting table, nie. Takie, takie, które wyglądają tak fałszywie, to tak naprawdę nie są fałszywe, jakbyście nie wiedzieli.
Co za free kille, ty. Trzech typa. Trzech typa było obok mnie i żaden z nich mnie ten nie znalazł, nie widział.
Jesteś na dole czy u góry? Dziękuję za podpowiedź. A jeszcze nie powiedziałeś, zapomniałem.
Głupi. Jestem u góry.
To dzięki za podpowiedź.
No, tak ci pomogłam, bo widzę, że jesteś takim mega lamusem.
No ja już kogoś zabiłem, nie jak tamci inni.
No ci free kille.
No.
Trzech obok mnie przebiegło i żaden mnie nie sklepał.
Ja wszystko klepię. Po prostu mam cały czas naciśnięty lewy przycisk myszy i chodzę tak.
Aha, no w sumie.
Ale miecz może mi się zniszczyć. Chociaż to Mało prawdopodobne.
Jeszcze tylko dwie minuty, nie?
Ja wszystko klepię.
Stania bezsensownego w miejscu.
Wszystko, wszystko klepię.
Ale mam faj, fajną doniczkę mam na głowie.
Ja się stałem kiedyś na spawnie i mnie nie znaleźli, wiesz?
A już jest dwóch szukających, a było chyba trzech, o, o ile mi się nie...
Jest, no było, musiał ktoś wyjść.
No bo się wystraszył, że nikogo nie znajdzie. Robisz oszust.
<laughs> Robisz dziewięć dwa, robisz oszust, <laughs> robisz... Robisz... Robisz. Dobra, nie gadam nic, nie było.
No do mnie nikt na razie nie idzie.
Tak naprawdę pewno cię ktoś klepie, ale ty tak naprawdę się nie ruszysz.
Chyba...
Tak naprawdę on nie wie, że ciebie klepie. Ja wszystko chyba u góry już przejrzałem, albo nie.
Kurde, ktoś mi się do pokoju dobija. Czekaj. Yy, chwilkę, ja tu postoję. Chwilkę, nic nie zauważycie.
Lalal. Pewno cię pobijem. Bijemy wszystko, co się da. No kur...
Tak to jest z młodszym rodzeństwem. I Sara oram od ciebie.
Jak ty orasz, jak ty orasz, co orasz, dlaczego orasz?
No to byłeś przy mnie.
Ale ja cię nie widziałem. Ty byłeś kowadłem?
No bo ja jestem... Co?
Byłeś kowadłem?
Nie, jestem doniczką.
Jakim cudem doniczką byłeś?
No to normalnie doniczką.
No to nie ma w tym pokoju doniczek.
Ale ja nie byłem obok ciebie, ja byłem za twoimi plecami.
To jesteś dziwny.
No, bo się zbliżałeś, nie? Wysiadł cukor od razu.
Ty od razu uciekasz, bo jesteś taki słaby.
No, jasne. Więc podobno nam się nikt nie idzie.
No, no, no. Sklepiesz zaraz Seekersa, już to widzę. Jezus, tu nic nie ma, ja nigdy już nic nie znajdę. Klepiemy wszystko, co się da, klepiemy, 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 klepiemy. Tutaj, tutaj wszystko klepiemy. Jezus, ja już nic nie znajdę, ja tylko chyba tu jako jedyny znalazłem, oprócz tego typa, który mnie znalazł, ale ja tak naprawdę cały czas chodziłem.
Taka prawda, ziomuś.
Widzisz?
Ziomuś. Dziesięć, dziewięć.
Jezus, weź wybiegnij.
Czekaj, cztery, trzy. Chodź do pokoju z biblioteczkami. Kacper, siema, siema.
Ale ja już zginąłem.
Za tobą jestem, zobacz.
Nie widzę się.
Free kill. Free kill.
Jestem ślepy.
Wygrałem.
Jezus, słyszałeś to?
Mała przerwa, czekajcie.
No dobra. No to się chociaż pożegnaj.
Dobra, więc to będzie koniec. No, jak to, bo, bo, bo on mi kazał.
Nie.
Bo ten pan mi kazał.
Nie, ja mu nie kazałem.
No ja nie chciałem kończyć jeszcze.
Mm, to nieprawda.
Prawda, prawda. On ma to na swoim nagraniu.
No to wytnę, zobaczymy. Okej.
Nie, to, to, to jest oszust. To jest trzy tysiące. Mówię wam.
Okay. Dobra. A więc serdecznie żegnamy. Chodź tu obok mnie, ustaw się jakoś ładnie.
Nie.
No to ja serdecznie dziękuję. Widzicie, Repcek to taki lamus, nawet się nie chce pożegnać, nie? A więc widzimy się w następnym odcinku. Do zobaczenia, cześć.
Pa, pa.
Pożegnaj się.
Pa.
Żegnam.
Pa.
No. <laughs> Ale idzie ostro.